Cześć, witaj na kanale Freak Toys. Nadszedł kolejny weekend, a więc pora na nową recenzję, w której pokażę Ci amerykański myśliwiec F/A-18E Super Hornet z filmu Top Gun Maverick, oczywiście w formie klockowej, od Cobi. Tak, tak, dobrze widzisz, nie tylko figurki i modele, ale także klocki co jakiś czas będą pojawiać się na tym kanale. A więc pora zaczynać. Zapraszam Cię do recenzji. Na początku tej recenzji sprawdźmy, jak prezentuje się opakowanie tego zestawu. Zaczynając od góry dostrzeżesz wielkie logo polskiego producenta klocków, czyli firmę Cobi. Następnie wielkie logo filmu, czyli Top Gun Maverick. Poniżej zdjęcie tego modelu, a tutaj w rogu umieszczono pełną nazwę tego myśliwca, czyli F/A-18E Super Hornet oraz skalę, w jakiej został wykonany ten model, czyli 1:48. Na odwrocie możesz dostrzec kolejne zdjęcie, tym razem model umieszczony na podstawce. Tutaj zobaczysz wymiary tego modelu, czyli 38 cm długości, 11 wysokości oraz 28 cm szerokości. Oczywiście sprawdzimy to po złożeniu tego modelu. Dodatkowo tutaj zauważysz ilość klocków umieszczonych w tym zestawie. Poniżej mamy jeszcze informacje o uzyskanych licencjach od studia filmowego Paramount, która jest właścicielem filmu, oraz od producenta oryginalnego myśliwca, czyli firmy Boeing. Na sam koniec zostają nam dane techniczne, takie jak rozpiętość skrzydeł, wysokość, długość, zasięg czy też prędkość. Ale wydaje mi się, że wkradł się tu jeden mały błąd, jeśli chodzi o rok działalności tego myśliwca, ponieważ widnieje tutaj data 1978. I z tego, co wyczytałem, to owszem, w tych latach używany był, ale starszy model, czyli FA-18 Hornet. Natomiast wersję, którą widzisz tutaj, czyli F/A-18E Super Hornet, do produkcji wprowadzono w 1999. Jest ona produkowana w dwóch wersjach. Jednomiejscowej, takiej jak ten model, oraz dwumiejscowej, czyli FA-18F. Jeżeli się mylę, to mnie popraw. Po prostu dobrze byłoby to ustalić. Myślę, że pora otworzyć i zobaczyć, co producent spakował do środka. Po otwarciu tego opakowania naszym oczom ukażą się dwa wielkie worki z klockami, naklejki do przyklejenia, niestety nie wszystko to nadruki, oraz instrukcja obsługi.
W środku znajdziemy bardzo ładne i przejrzyste zdjęcia, jak krok po kroku zbudować ten model. Dodatkowo na odwrocie mamy również dwa pozostałe zestawy z tej serii, a mianowicie Super Hornet w malowaniu standardowym oraz Mustang, który również pojawia się w tym filmie. Dodatkowo mamy jeszcze więcej produktów Cobi, ale skupmy się tylko na tym jednym modelu. Ja idę go teraz zbudować i za chwilę do Ciebie wracam. Model po złożeniu prezentuje się naprawdę okazale, ale sprawdźmy, czy wymiary podane na opakowaniu są prawidłowe. Zaczynając od długości modelu, model mierzy dokładnie 38 cm, a więc to się zgadza. Jeśli chodzi o rozpiętość skrzydeł, mamy tutaj 28 cm, a więc to jak najbardziej też się zgadza. Jeśli chodzi o wysokość modelu na podstawce, to w najwyższym punkcie mierzy około 16 cm. A więc wszystkie wymiary podane na opakowaniu jak najbardziej się zgadzają. Jako akcesoria w tym zestawie możemy zaliczyć dwie rzeczy. Pierwsza z nich to podstawka pod model z tabliczką informującą nas o nazwie tego myśliwca oraz z jakiego filmu pochodzi. Moim zdaniem jest to bardzo dobry pomysł i taka tabliczka powinna pojawić się w każdym innym zestawie. Drugim dodatkiem jest figurka Mavericka, w którego w filmie wcielił się Tom Cruise. Figurka ta nieco odbiega budową ciała od innych figurek od Cobi, które posiadam, ze względu na to, aby zmieścić ją w kokpicie tego myśliwca. Poza tym, żeby to zrobić, trzeba odpiąć nóżki, ponieważ do kabiny mieści się tylko tułów. Na figurce znajdziemy nadruki przedstawiające wyposażenie pilota oraz hełm z ruchomą szybką. Dla porównania pokażę Ci inną figurkę od Cobi, abyś miał porównanie wielkości. Jeśli chodzi o detale, w tym zestawie jest ich naprawdę sporo. Zaczynając od kabiny, dostrzeżesz bardzo ładnie nadrukowany klocek z całą aparaturą potrzebną do latania. Poniżej znajdziesz bardzo ładny symbol Sił Powietrznych Stanów Zjednoczonych. Warto też zwrócić uwagę na ten napis, czyli kapitan Pete Mitchell Maverick. Poza tym wielkie brawa należą się za ten cały długi nadruk z malowaniem. Ciągnie się on praktycznie aż do samego ogona. Na końcu znajdziemy wspomniane na początku filmu naklejki. Niestety widać tutaj pęcherze powietrza, ale tego już chyba nie unikniemy. Jak widać, jest na czym zawiesić oko i tych detali można się tutaj doszukiwać bardzo długo.
W tym zestawie oczywiście nie mogło zabraknąć funkcji bawialnych, do jakich możemy zaliczyć oczywiście otwierany kokpit, składane skrzydła, ruchome lotki oraz stateczniki. Poza tym mamy również składane podwozie. I teraz myśliwiec jest gotowy do lotu. Przyszedł czas na podsumowanie. W dniu nagrywania tej recenzji jeszcze nie oglądałem filmu ze względu na przesuniętą datę premiery, co ma związek z obecną sytuacją na świecie. Skupmy się więc tylko na ocenie tego modelu. Model ten jest zestawem limitowanym i od wersji standardowej odróżnia go malowanie, dodatkowe nadruki oraz zbiornik paliwa umieszczony pomiędzy kołami. Znajdziemy tutaj również figurkę głównego bohatera filmu, czyli kapitana Mavericka. W wersji standardowej pilotem bodajże jest ktoś inny. Wszystkie te dodatki na pewno wzbogacają ten model i wypadają jak najbardziej na plus. Jeśli chodzi o samo budowanie, było przyjemne poza dwoma elementami. Zbiornikiem paliwa, mowa tutaj o gumkach, na których jest zamontowany, oraz naklejkach na statecznikach. Po zbudowaniu zostaje nam kilka klocków, które umożliwiają całkowite wymontowanie kół i zaślepienie tych pustych miejsc. Całość wypada bardzo dobrze i daję tutaj ocenę 8,5 na 10 i z całą pewnością mogę polecić ten zestaw. Nie jestem jakimś wielkim fanem militariów, ale do zakupu skłoniła mnie licencja filmowa i mam nadzieję, że takich licencji będzie jeszcze więcej. Po cichu marzę o modelach z kultowych seriali takich jak Airwolf, Grom w raju czy też Nieustraszony. To byłoby epickie. Zobaczymy, co czas przyniesie. A na dzisiaj to tyle. Zostaw łapkę w górę, subskrybuj kanał i do zobaczenia w kolejnej recenzji. Cześć!
Watching every motion in my foolish lover's game. On this endless ocean, finally lovers know no shame.